Szczęść Boże, witajcie, moi drodzy. Czas Wielkiego Postu, czas skupienia i modlitwy, ale wiedz o tym, że to na pewno nie jest czas na to, by wpadać w rozpacz, bo o to chodzi złemu duchowi. Dlatego dziś zachęcam Ciebie, żebyś w grafiku swojego tygodnia zaplanował sobie chociaż 3 dni na to, żeby spędzić minimum 15 minut z żywym Bogiem. W jaki sposób? Może być to modlitwa osobista, czyli różaniec albo koronka do Bożego Miłosierdzia lub jakakolwiek inna litania. Może to być spotkanie ze Słowem Bożym, przeczytanie fragmentu z Pisma Świętego, z Ewangelii na dziś, którą możesz znaleźć w aplikacji Pismo Święte, i po prostu rozważanie, myślenie o tym, co Bóg chce powiedzieć do mnie tu i teraz. Trzecia forma to forma, o którą bardzo proszę i zachęcam do niej, by towarzyszyły mi praktyki wielkopostne, Droga Krzyżowa lub Gorzkie Żale, aby rozważać mękę naszego Pana Jezusa Chrystusa. Zachęcam Cię serdecznie, nie myśl długo, tylko podejmij tu i teraz decyzję i zaplanuj to. Pozdrawiam serdecznie.